Witam Was w kontynuacji poprzedniego vloga. Jak widzieliście wcześniej, jednak pojawiają się już grzybki. Jak tamta kureczka, zaraz po wyłączeniu nagrywania przeszedłem kawałeczek dalej. I co się okazało? A tam szczęśliwa gromadka. Około 30 sztuk, ale nie zbierałem jeszcze, bo są za małe. Przyjdę po nie za 2-3 dni. Niech sobie troszkę podrosną. Nie ma to jak jajeczniczka ze świeżymi kurkami. <laughs> Przyszedłem tutaj jeszcze na jedną miejscówkę, gdzie dawno temu też była ładna miejscówka na kureczki, ale niestety, jak widzicie, jest bardzo zarośnięte. Dawniej tutaj takich chaszczy to nie było. Powiedzcie mi jedno, nie wiem jak to jest, ale tam gdzie czuć grzybnie, podobno pojawiają się grzybki. Czy to jest jakaś, nie wiem jak to w ogóle ująć. Talent, czy może zbieg okoliczności, nie wiem. Jak wy to widzicie? Stojąc tu w miejscu, bardzo mocno czuć właśnie tą woń grzybni. A może dlatego, że dostały wody po wczorajszym i przedwczorajszym deszczu. Kto wie, nie wiem. Jedna taka jeszcze anegdotka. Jest taki pewien mit. Podobno jak się zobaczy malutkiego borowika, a się go nie weźmie, to on już nie urośnie. Podobno to jest mit, a może i prawda. Nie wiem jak to rozwikłać tą zagadkę, ale jak wiadomo, <clears throat> w każdym micie jest ziarenko prawdy.
I jeszcze chwileczkę temu to słoneczko przyświecało, a teraz jest całkowicie już zachmurzyło. Ale tak tu krążąc w tym miejscu i rozglądając się, może faktycznie coś tu gdzieś rośnie. Bo bardzo mocno czuć woń grzybni. A nieraz tak było, że zawsze kierowałem się w tym kierunku, gdzie było czuć grzybnie. I co się okazywało? Że to był dobry trop. Po przejściu kilkudziesięciu metrów udawało się znaleźć, czy to borowika, czy to jakieś inne grzybki. Ale dopiero mamy czerwiec, także jeszcze mają czas. Chociaż w niektórych regionach Polski już pierwsze grzybki zostały zebrane. Ale widzę, że tu dziki to sobie urządziły zabawę. Zryte jak, nie wiem, dobry pług. <laughs> No cóż, pora wracać do domku. Już się coraz zimniej robić zaczyna. Temperatura przypomina o początkach maja. Jak to długi weekend majowy, a tu zimno i śniegiem czasami potrafiło sypnąć. Ale tu już mamy prawie połowę czerwca. Może im się sprawdzą te przepowiednie na przyszły tydzień o temperaturach powyżej 30 stopni. Chociaż z jednej strony dobrze, a z drugiej nie za bardzo. Bo znowuż przyjdą susze, a to niedobrze dla grzybów.
No to cóż, pora zakończyć tego vloga. Chociaż jeszcze... A, to gniazdko spadło ptaszkom. Ale to będzie trzeba przyjść, jak się zaczną czereśnie i jest fajna miejscówka, mimo że dziczka, ale bardzo smaczne czereśnie. No to co? Kończymy ten materiał. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania oraz kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie wiedzieli, kiedy pojawi się kolejny materiał. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.